Dzień dobry. Witajcie. Tutaj pokazuję Wam, jak wyglądają kompozyty chińskie. Syfon. Część kliklaka. To był kliklak. Umywalka. Nie stosujcie kreta. Przeżarte. Wyżarte. Te kompozyty chińskie to jest po prostu badziestwo. Chemia zniszczy wszystko. Tu jest uszczelka. A tu jest reszta. Możliwe, że ten syfon się tu będzie nadawał, bo to jest polskie. A to jest kompozyt chiński. Tak wygląda. Przeżarte. Nie stosujcie tego syfu. To wszystko zeżre. Lepiej stosować ocet, kwasek cytrynowy i jakiś olejek zapachowy. Tu jeszcze Wam pokażę wyraźniej. O. Wszystko przeżarte. O. Tak to wygląda. Tu trzeba będzie oczywiście doczyścić to wszystko. Ale polskich na rynku nie ma, także może jakiś znajdę. Taką końcówkę tutaj to sitko, bez kliklaka. I tak, żeby tam to wymontować, bo a raptem to było nie tak dawno robione. Wymieniane. Także widzicie, jak to, jak to super wygląda.